Wchodzimy na terytorium Expo Elektroniki Hongkong 2024. Będzie gorąco, nie żartuję. Tu mam taką rękawiczkę, która ma skaner do skanowania właśnie produktów na półkach w magazynie. Nie trzeba nosić ze sobą, tylko jest na rękawiczce.
三个班次也。
Czyli 160 dolarów za takie cacko. Tu mamy taki system, który pomaga nam skanować otoczenie i robią takie właśnie systemy wspomagające samochody, które nie potrzebują kierowców. Tu mamy głośniki różnych rodzajów w kształcie walizki, bardzo fajny, co za vintage. Tutaj proszę bardzo taka Unitra, czy jak to się nazywały te. No i mamy naprawdę bardzo fajne. So wait, where you guys manufacture? In Shenzhen or something? <laughs> Inteligentne pierścionki. Gotcha.
形式非常高清。
Mamy monitory dla biura, dla gamerów, HPC z prowincji Jiangxi. Tu mam też superchargery z tą technologią GaN. No i tak, z taką ładowareczką jest fajnie, bo ona jest malutka, troszeczkę waży. No ale zobaczcie, ile mamy wejść. Tu mamy z Type-C 5. 5 Type-C, bo teraz już wszystko przechodzi na Type-C. Jedno USB-A. I tak myślę sobie, żeby takie coś kupić. To już typowo na telefony widzimy, że USB-C aż 7. Dobra, nie? Taki kabel do tego, który się podłącza. A, jakieś zestawy karaoke, bardzo fajnie wyglądają, taki vintage. Tu mamy takie bardziej klasyczne, retro. Tu mamy jakieś chyba walkie-talkie z GPS-em. Zestawy do gier, kontrolery. Tutaj mamy HiCaster, proszę bardzo. Jakieś kierownice, pedały. Halo, 这是哪里的？
深圳的。
深圳的，o, 我也是深圳的。Inteligentne tablice. Możemy coś tutaj narysować. Tak mi się wydaje, pa.
它里面有一个白板的功能，然后白板里面的话，你可以绘画啊，然后也可以去插入它的表格啊，或者是说教育的过程中，它需要辅助一些它的一些工具，比如说三角形啊、正方形这些，还有一个字体识别，就是你可以根据你写的中文、英文，包括阿拉伯数字，它都可以识别成非常正规的字体。
Czyli 570 dolarów za taką smartboard. Dobra, kradniemy im kawkę.
Have a nice
太多了吧，太多了吧。Takie masaże. Mini masaż, massage gun. Pistolety do masażu. Tutaj mamy jakieś też masaże do oczu, to też fajna sprawa. Wagę jakąś też intelligent. Mamy takie różne ice spa nawet, takie pody. I to się przykleja tak.
And then we're turning.
Yeah, I can feel something. Yeah, I can feel something. Like, I hope when I take it off, it's like all my belongings gonna be still here, right?
<laughs> Yes. I'm here to watch.
I was gonna be like, hey, hey, and there's just like, there's the expo is just finished, like it's gone, whole desert, like this, how is it, this tumbling bushes.
No, it's okay.
No.
You'll still be here with me.
Okay, cool. Thank you. Nice. Taka firma z Ameryki, która robi masaże do oczu, naprawdę fajnie się, lepiej się czuje, naprawdę. Tu mamy akumulatory dla normalnych samochodów. No i tak, tu mamy wszystkie ładowarki jakieś do elektrycznych rzeczy. 2000 I mamy takie śmieszne, malutkie laptopki. Chyba to są jakieś takie nawet.
摄像头。
O, 清楚啊！
旋转。
我的妈呀！那这个是比较隐私的，你洗澡的时候你就可以，是这个意思吧？
对。
嗯，可以这么理解。
可以这么理解。
你把IP54。
IP 5对吗？可以啊，I to
54就说水会从后面这些地方漏出来，漏水孔，里面的主板就不会损坏。
可以啊。可以啊。
而且从70厘米滴落的时候，它也不会坏。
To jest fajne, że on jest IP5, on jest wodoodporny i można go rzucić z wysokości 70 cm i będzie działał. iProda.
Yeah.
Like this, on your hands.
Like the, yeah, Xianshu and the temporary.
Oh.
Yeah, bigger strength.
Oh.
Yeah.
Wow, nice.
This.
I tu mamy takie kadzidełko i wrzucamy tam olej. Rozpryskuję ten aromat po całym pokoju. Też taki relaksacyjny system. Tu jeszcze mamy też te masaże na szyję. Tutaj, tak pomiędzy łopatki masuję. Proszę bardzo. Tu mamy takie urządzonko, to jest elektroniczny okład, nie potrzeba lodówki, wody. Jest kieszonkowy, przenośny, ma swoją baterię, można sobie przyłożyć do czoła, jak mamy migrenę. Mamy taką poduchę boksera, która jest łączona z aplikacją. Czujnikami mierzy, jak szybko na przykład bijemy w tą poduchę, z jaką siłą i ma tam różne programy cardio, czyli możemy sobie powalić w poduchę i jeszcze mamy z tego statystykę. To są kamienie takie rozgrzewane na płycie. W zależności od wielkości mamy różne zastosowania. Te są do oczu, do czoła, takie cieplutki masaż. Takie duże jednostki do ładowania. O, takiego też nie widziałem, 100 watowe. Takie płaściutki. Tak, i tu mamy takie słoneczne. To się rozkłada i mamy ładowarkę, kiedy nie ma prądu wokół, tak? Już jest. Prąd ze słońca.
Air conditioner.
Air conditioner. Ładowarki bezdotykowe. Tak, tutaj kładziemy jakieś telefony, pewnie smartwatche. Trzeba mieć takie urządzenie ze sobą. Mhm. O, proszę bardzo, i mamy dwa Type-C, dwa USB-A, 100 watów i mamy tutaj takie wysuwane wtyczki. Tak, tu mamy brytyjski standard, tu mamy australijski, przepraszam, nie chiński. Tu jeszcze mamy ładowarki. Proszę bardzo.
他们的充电头是不一样的。
To już 不一样的。
对。
Okej. Wtyczki na tych elektrycznych samochodów w Chinach mamy inne niż w Europie. I tu jest taki właśnie zwisający na szynie i można go przekładać właśnie tu bliżej, to może przejechać dalej. I tutaj mamy takie podstawki do telefonów, mamy różne wymiary, modele, mamy te magnesowe. Teraz potrzebuję takie ładowareczki, 140 watów mamy. I tak, raz, dwa, trzy, cztery Type-C, jeden TA, nie jest taki ciężki, mniejszy niż ten, co ja kupiłem. Ma tak samo wymienianą końcówkę tutaj. Mamy wtyczkę, którą możemy wymienić na przykład na standard brytyjski czy tam europejski. Okej, nazywam się Stiger. Mamy w Chinach docenione przez naszego ziomeczka wiejskie jadło w Poznaniu, tak? Te ładowarki GAN, dobra technologia, fajne, fajne rzeczy, że takie są, bo coraz więcej jest elektrycznych, elektronicznych przyrządów, które potrzebujemy. 10 ładowarek do nich, kupujemy takie rzeczy, hello, i mamy jedną ładowarkę, rozwiązuje całą sprawę. Ale bardzo ładnie wygląda panorama Hongkongu. Hongkong, perła wschodu, nie bez powodu tak nazywana. Proszę zobaczyć, jaki piękna zatoka. Xianggang Huangying, czyli Hongkong nas wita.
Mamy też takie właśnie aparaty typu retro, gdzie od razu nam drukują zdjęcia po zrobieniu. Inteligentne ramki na obrazki i tutaj mamy kalendarz i oczywiście zdjęcia, tak? Czyli trzymamy zdjęcia i sprawdzenie pogody, muzykę, wideo i jeszcze kalendarz, no. Tak, i oni też w Shenzhenie robią, to są takie mini komputerki i one są do biurowca. Możemy zobaczyć, że on tutaj ma ładowanie takie bezkontaktowe, tak? Możemy przylepić tu telefon i nam ładuje, oprócz tego, że jest komputerem. O, 你这个角度确实很帅的吧？ Okej, 谢谢啊。 Dobra, tu mamy jakieś lusterka, takie właśnie inteligentne gadżety do samochodu i to jest firma Hardstone i pewnie oni są z Shenzhen. 你们是在深圳吗？ Yes. Taki system właśnie nagrywania z przodu, z tyłu, podobno mają lepszy kąt, większy, szerszy i jeszcze ten. Tych kamer tam jest dużo. No, tak w skrócie. I tu mamy taką szybę inteligentną. Nie wiem, czy będziecie to widzieli na kamerze. W każdym razie, jak patrzymy przez tą szybę, to widzimy odległość, widzimy jakieś dane, na przykład mamy GPS-a, mamy prędkość, pokazuje nam sytuację na drodze, czyli taką tak jakby ekran, tylko że w szkle. Tu mamy taki cały zestaw do gier, tu mamy jakieś arcade'y, też widziałem na Huaqiangbeiu, zestawy oczywiście słuchawek dla gamerów, bo jakby że bez nich. I co tu jeszcze, jakieś mini konsolki. Tak, i tu jeszcze mamy jakieś future chargery. A, to jest taki portfel z opcją znajdowania go przez Apple'a, że mamy tutaj od iPhone'a GPS-a w środku. O, i to też mamy takie z paszportami. Bardzo fajna opcja w ogóle, bo paszport się ciężko gubi. W środku jest GPS, jakby ci zginął, to wiesz, gdzie jest. No i to był pierwszy dzień targów tych elektronicznych z Hongkongu. Było troszeczkę nudno. Oh God! Ale no, muszę to wstawić, bo sobie obiecałem, że ma być chronologicznie. I tak zrobimy. Jak obiecałem, tak i będzie. Tutaj mamy Shenzhen za mną. O tym też będą odcinki. Tutaj drony latają i nam dowożą kawę. O tym też będzie. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to napiszcie. A jeżeli nie chcecie to zobaczyć, to co? To nieważne. To się nie liczy. Tego nigdy nie było. To jak cisza.
Przez cały czas ze mną cisza.
No i co? Jest drugi dzień targów. Tam jeszcze będą fajne gadżety. Ale potem mamy w końcu te ulice Hongkongu, ciemne zakamarki, babcie zbierające makulaturę. Jest, tak. Też to jest na tym kanale, więc zapraszam do oglądania. Wszystkiego najlepszego i trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Cześć.
Hold up.